Cześć, witam Was serdecznie w filmiku zatytułowanym YouTube'owa spowiedź. Jest to tag, do którego zostałam otagowana przez e, trzy dziewczyny. E, Kolorówkę Andzie, to jest młoda dziewczyna, niezbyt wielki kanał, e, no można by powiedzieć, że ja też w sumie przecież nie jestem niezbyt wielkim kanałem, ale jakoś tak mi się skojarzyło. E, u niej znajdziecie vlogi, znajdziecie porady kosmetyczne, porady włosowe, czyli jak dba o włosy, bo ma bardzo ładne włosy, także serdecznie do niej zapraszam e, osoby, zwłaszcza młode. Następnie to jest kobieta zwyczajna, dla mnie jest niezwyczajna, ponieważ jest to kobieta, która jest bardzo wrażliwa, która ma na swoim kanale vlogi, porady kosmetyczne, gotowanie, no po prostu znajdziecie tam wszystko. Jest to naprawdę przesympatyczna babeczka. Ona mówi często to, które to wszystko, co dziewczyny boją się czasami <laughs> jako youtuberki powiedzieć, wiecie, między sobą. I oczywiście misterygirl, Misterka. Ty wiesz, że jak ja o Tobie mówię, to ja mam dosłownie gęsiaka. Chciałam Wam powiedzieć dla tych osób, którzy nie znają jej kanału, żeby naprawdę tam wpadli, yy, tak jak i do pozostałych dziewczyn, bo mówię to już tak jakby z ręką na sercu, bo wszystkie te kanały oglądam, ale ona jest wyjątkowa. To jest po prostu piękna dziewczyna, której tagi to są najsłynniejsze na YouTubie. Naprawdę to jest marka sama w sobie. Nie znalazłam dziewczyny jeszcze, która robiłaby tak zarąbiste tagi, dodatkowo jeszcze vloguje, dodatkowo znajdziecie tam po prostu wszystko, co najlepsze z kosmetyków. No, yy, czegoż chcieć więcej. I jeszcze jedna osoba, o której chciałam wspomnieć, to jest e, dziewczyna, która wymyśliła ten tag, to jest Miszmaszowa dwadzieścia pięć. Stwierdziłam, że dlaczego by o tym nie wspomnieć. Wiem, że dziewczyny pracują nad tagami, siedzą w jakiś tam sposób, wiecie, żeby je wymyślić. Te tagi później no gdzieś tam idą sobie po dużych kanałach, może pięćdziesiąt, sto tysięcznych, ale niestety każdy zapomina o autorach, więc to jest trochę bez sensu, no bo gdzieś jakaś praca jest włożona. Skoro poeta wymyśli wiersz, pisarz wymyśli jakąś książkę i to jest autor i o tym mówimy, to dlaczego nie powiedzieć, kto jest autorem jakiegoś tagu? Więc ten tag pochodzi od niej i zapraszam serdecznie do niej na kanał. Myślę, że jest ona Wam w większości znana, ale dla tych, którzy jeszcze nie słyszeli, zapraszam do pozostałych także e, dziewczyn. I przejdźmy do pytań, bo się rozgadałam. Chciałam po prostu po słóweczce powiedzieć o każdej z dziewczyn, no bo tak nie potrafię, wiecie, e, oglądam coś i po prostu usiąść i powiedzieć ta da dam, da da dam, zapraszam, linki macie w opisie. Ale linki tak zostają w opisie. Pierwsze pytanie. Jaki był Twój cel, kiedy zaczynałaś nagrywać na YouTube? Tysiące, miliony subskrypcji, sława, pieniądze, czy może coś całkiem innego? Chciałam wykorzystać te swoje pasje artystyczne. Kiedyś był taki okres w moim życiu, że ja malowałam opra-, o, wiecie, obrazy, ktoś mi przynosił zdjęcia, zazwyczaj krajobrazów albo na przykład e, jakichś tam kwiatuszków, czyli tak zwanej martwej natury. I ja te obrazy sobie siedziałam, tryk, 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 kopiowałam, no i w jakiś tam sposób cyk, e, je upłynniałam, <laughs> jak ja to mówię, na życzenie klienta. E, faza na malowanie mi przeszła, ale zaczęła się na tak zwane ubiór, kosmetyki, odzież, włosowe sprawy, wszystko co z tym związane. I pomyślałam sobie, że nie mogę gnębić moją mamę, mojego męża, siostrę oraz koleżanki. Nie każda musi chcieć tego słuchać, nie każda lubi taką tematykę.
No i kto tutaj się znajdzie, kto mnie będzie chciał wysłuchiwać? A każdy zauważył, że ja o modzie, o kosmetykach mogłabym trajlować godzinami. No i uznałam, że może w jakiś sposób wiem, że jest Sableska, jest Radzka, jest wszystkie te inne nazwiska z wysokiej półki, ale może ktoś zechce wysłuchać bełkotu, <laughs> jak ja to nazywam, e, dziewczyny z małego czy tam średniego miasteczka, e, która po prostu w jakiś sposób na swoich błędach, na swoim przykładzie nauczyła się, jak dobierać kolory. E, Wiem, że jeszcze się mylę, ale mniej więcej jak dobierać kolory, wiecie, makijażu do włosów, do karnacji, do ubioru, do sytuacji, do wszystkiego. I może jakoś tak samo jak inne dziewczyny mnie inspirują do tego, żeby coś zmienić na lepsze w swoim wyglądzie, tak samo może ja, dysponując niezbyt wielkim budżetem, zainspiruję może inne dziewczyny do tego, co powinny mieć w szafie z kosmetyków, jakie podstawy, no i coś w tym stylu. I to naprawdę był główny powód, bo ja mam potrzebę rozwoju takiego wewnętrznego, nie tylko rozwijania się w gotowaniu, w pieczeniu placków, ale po prostu w takich zwykłych kobiecych sprawach i chciałam się czymś, wiecie, z Wami podzielić. Drugie pytanie. Jesteś dużym kanałem, jak zapatrujesz się na małe, dopiero co raczkujące? Oglądasz je, wspierasz czy przeciwnie? Nie interesują Cię i oglądasz tylko te bardziej znane. E, Dlaczego bym miała nie wspierać? Takie jest moje pytanie. Jeśli byłabym dużym kanałem, co mi sobie trudno wyobrazić, bo naprawdę duży kanał to chyba mówimy o takim jak Karolina ze stylizacji, no lub nie wiem, Szusz, to myślę, że dlaczego nie? Wiadomo, miałabym wtedy mniej czasu, wiadomo, odpowiedzi na komentarze byłyby spóźnione, wszystko inne, ale jeśli dostrzegłabym w jakimś mniejszym youtuberze bądź youtuberce potencjał, to myślę, żebym o nim co jakiś czas wspominała. Chyba tak na swoim kanale robi, z tego co mi się wydaje, Boogie Silver, że ona czasami sobie ogląda i który jej się tam spodoba, o nim wspomni. Wiadomo, że jest coś takiego, widz nie, wi- nie wie o istnieniu małych kanałów, dopóki, wiecie, ktoś mu tego nie pokaże, bo to jest na takiej zasadzie. YouTube nas pozycjonuje w zależności od różnych czynników, ale najczęściej małe kanały są w hierarchii mniej więcej tutaj, a duże są gdzieś tam. I jeśli na przykład widz sobie idzie i wpisuje sobie, jak ułożyć fryzurę w dziesięć minut, takie hasło, to oczywiście, że najpierw wyskoczą mu te tysiące większych kanałów i zanim on się zmęczy, zgnębi, obejrzy sto filmików i dojdzie do tego najmniejszego, który być może nie jest gorszy jakościowo, nie jest, wiecie, fryzura gorsza, może jest nawet fajniejsza i szybciej to jakoś wygląda, szybciej by do niego przemówiło, to on do tego znudzi się i on wyląduje gdzieś tutaj i on po prostu nawet nie wie, że tam są osoby, są dziewczyny, które robią zarąbiste fryzury. Więc aby widz się dowiedział, wypadałoby, żeby większe kanały, które mają wyświetlalność, nie wiem, sto sześćdziesiąt, osiemdziesiąt tysięcy, wspomniały. Wówczas tacy widzowie po prostu słyszą o nas, idą do tych mniejszych kanałów, więc jeśli ja bym była takim dużym kanałem, myślę, że notorycznie byłoby to u mnie. Trzecie. Czy czytasz lub czytałaś kafaterię na swój temat lub temat innych youtuberek, co o tym sądzisz?
Temat bardzo zawiły. Pierwszy raz usłyszałam na kafa o kafaterii, jak miałam w polubieniach na Facebooku, na jakimś taki był fanpage, jedna z youtuberek. Nie wiem, czy życzyłaby sobie, aby akurat teraz o niej, wiecie, wypowiadać się, ale jedna z youtuberek umieściła taki link do kanału właśnie chyba na kafaterii, czy na czymś podobnej stronie na swój temat. Bardzo mi się podobał dystans jej do siebie i do całego tego zamieszania wokół jej osoby, że nie zrobiła z tego czegoś takiego: ojejku, zobaczcie, hejtują mnie, ojejku, one są okropne, tylko podeszła z humorem, także tym mnie ujęła. I ja wtedy zobaczyłam, co to jest za strona. Oczywiście wlazłam, pośmiałam się, bo tam, jak to ja mówię, ludzie czasami banialuki e, wypisują. Nie uważam, żeby tam siedziały jakieś półgłówki na tej kafaterii. Myślę, że to jest troszeczkę na zasadzie, jak są strony e, plotkarskie typu Pudelek albo nie pamiętam jakie tam inne, gazety typu show, party i tak dalej, gdzie w jakiś sposób, wiecie, paparazzi zrobił zdjęcia, reszta sobie oplata i do, dobiera do tego teorię. Myślę, że tam po prostu zbierała się, zbiera się grupa osób, przeważnie chyba kobiet, które w jakiś sposób chcą sobie pogadać na tematy związane z YouTube'em, o takim kanale, takim. Wiadomo, że najczęściej gadają o tych większych, a o tych małych to chyba mi się wydaje, że raczej nie. Myślę, że gdyby mój temat się w jakiś sposób tam pojawił, nie wiem, jeśli byłoby to coś obrzydliwego dotyczące takie, wiecie, wulgaryzmu jakieś dotyczące mojej rodziny, no to, to, to jest chyba normalne, że wolałabym tego nie przeczytać. Ale jeśli bym na przykład przeczytała, że ktoś mi, ktoś o moim kanale pisze zmień oświetlenie, albo słuchaj, za dużo gadasz, twoje filmiki są za długie, spróbuj to jakoś ucinać, lub jesteś lepsza w makijażu niż w ubieraniu, idź w tą, w tą stronę, to myślę, że w jakiś sposób wzięłabym sobie to do siebie, ponieważ to by było, wiecie, co innego jest, jeśli ludzie obcy, znaczy jeśli człowiek, który was bardzo lubi, powie wam coś na wasz temat, to jest takie, no, on patrzy przez pryzmat tego, że nas lubi, czyli to jest fajne, tamto jest fajne, a obca osoba, która właściwie nas nie wiadomo nawet czy lubi, powie coś naprawdę, co będzie widzieć. I być może ja bym, nie wiem, rozwinęła się bardziej w kierunku e, makijażu, bądź zarzuciłabym trochę odzież na, nie wiem, no po prostu coś może by mi to dało. I tyle w tym temacie, czyli rozwinęłam trochę, no ale cóż. Czwarte, czego najbardziej nie lubisz w zachowaniu innych youtuberek? To jest bardzo proste. Nie lubię tego samego, czego nie lubię w zachowaniu innych ludzi, ponieważ uważam, że youtuber to jest po prostu człowiek, który zaczął nagrywać. Wziął kamerkę, wziął aparat i zaczął nagrywać. Więc myślę, że przede wszystkim nie lubię chamstwa, nie lubię dwulicowości, nie lubię obgadywania, fałszywości, lizusostwa i wazeliny. Ale przez lizusostwo mam na myśli takie coś, Nie typu, że kochanie, skarbie, ktoś mi w ten sposób odpisuje albo pisze, bo czasami może być takie coś, że youtuberka już nie wie, jak się zwrócić do kogoś w komentarzu i e, pisząc nie może, nie chce używać cały czas e, ty albo ciebie. To sobie wymyśli bardziej miłe określenie, zwłaszcza jeśli już długo jest na przykład na tym kanale u kogoś z komentarzami. Natomiast jeśli czasami wchodzę na kanał i widzę typową, ale nie w żartach, nie z takim, wiecie, przymrużeniem oka, tylko ty, typową lejącą się wazelinę od achów i ochów, gdzie normalnie można wiu, jak po smalcu się przejechać, normalnie tak jest ślisko, to mnie to aż bierze obrzydzenie, aż mi autentycznie po prostu cofa. No tak Wam mogę powiedzieć, bo można naprawdę, można, jeśli się kogoś lubi, wyrazić swoją opinię i wyrazić serdeczność dla kogoś w bardziej naturalny sposób, więc to jest pierwsza taka sprawa. Druga to chyba to jest to, co, prawda, u większość youtuberek nie lubi, czyli to, że druga youtuberka nie ogląda jej filmu, wpada z komentarzem w stylu o, super filmik, super denko, super, super haul, super to tamto, super tak, albo ale się pośmiałam, bo jeśli uważa, że ta dziewczyna na kanale jest zawsze śmieszna, to teraz jej się też wydaje, że tam było coś śmiesznego. Wtedy normalnie otwiera mi się <laughs> po prostu scyzoryk w kieszeni. Ja nie wymagam, żeby ktoś, oczywiście ja dodam filmik, a ktoś za, normalnie za pięć godzin już siedzi, ogląda dwadzieścia minut i mnie komentuje. Nie. Niech sobie przyjdzie za tydzień, bo ja średnio dodaję raz na pięć sześć dni filmik. I jeśli mnie lubi, a uważam, że skoro zaprosiła mnie do siebie na kanał, bo mówimy o dziewczynach takich, że przeważnie zapraszają mnie na kanał, ja nie chodzę, wiem, że się powinnam udzielać i wiem, że w ten sposób jakoś widzowie mnie dostrzegą, może inne kanały, ale ja tego nie robię, bo po prostu jakoś, no nie jest to w mojej naturze, bardziej sobie tam siedzę. Więc jeśli dziewczyna mnie zaczepi, zaprosi do siebie na kanał, ja przez paręnaście godzin, wiecie, oglądam te filmiki, bo myślę, czy to jest zgodne z tym, czy ja coś w niej odnajdę, czy naprawdę lubię. Zazwyczaj się zgadzam, bo każdemu uważam, że należy dać szansę. Więc jeśli ona do mnie wpadła, to ja uważam, że ona nie każdy filmik musi oglądać. Może bardziej woli odzież, może bardziej kosmetyki. Niech zrobi to uczciwie i mnie obejrzy i po prostu skomentuje w jednym zdaniu, ale tak, że ja będę czuła, że ona to ogląda. I teraz mam po prostu <laughs> prośbę do takich dziewczyn. To nie chodzi o to, że ja tutaj się spodziewam wysypu komentarzy, bo ja komentarzy od najfajniejszych takich innych dziewczyn, youtuberek, tak samo od widzów, mam trochę i to nie o to chodzi, ale wolę mieć pięć na krzyż, ale naprawdę uczciwie danych. E, koniec, e, kropka i w temacie. Nie każdemu się to spodoba. Jeszcze kolejnej rzeczy, co nie lubię. Jeśli wpadnie na przykład jakaś dziewczyna i rzuci w stylu o, ale super to se zrobiłaś, bo mam wrażenie, że ona ma taką pewność siebie, że myśli, że jak ona postawi kropkę na mniejszym kanale, to już wszyscy po prostu sikamy w gacie. Z radości, że ona nas odwiedziła. Nie, ja wolę, jak mnie przyjdzie na przykład inna youtuberka, siedemdziesiąt subskrypcji ma i ona naprawdę sobie obejrzy, co, czymś się zachwyci albo z czegoś skorzysta, bo ja naprawdę tak robię.
Koniec w temacie. Czy oglądasz wszystkie zasubskrybowane przez siebie kanały? Tak, oglądam. Z prostej przyczyny nie mam ich zbyt wiele. Mam ich około siedemdziesięciu pięciu czy tam osiemdziesięciu, z czego około trzydzieści kanałów to jest typu e, Pixie W, e, Karolina ze stylizacji, Maxineczka, Iron Maiden, Nightwish, yy, Męskie Granie, słuchajcie, Frog Lab Studio, Jennifer Lopez, Claudia Clara, o której kiedyś wspominam, czyli jest tego tak dużo. Są też mniejsze kanały, które subskrybuję, ale one właściwie mnie nie subskrybują, chyba nie mają pojęcia o tym, że jestem ja, bądź w jakiś sposób nie chcą tego słupka mi dać, nie chcą mi odwiedzić. No trudno, ja je nadal lubię, więc no cóż mi to zależy, jak ja lubię je oglądać. I oglądam, ponieważ niezbyt wielka liczba tych kanałów pozwala mi spędzać na YouTubie około dwie, maksymalnie do trzech godzin dziennie, więc dla mnie to nie jest jakiś wysiłek, ponieważ ja więcej poświęcałam czasami na oglądanie telewizji. Myślę, że na dwadzieścia cztery godziny, czyli tyle, ile ma doba, dwie godziny dziennie poświęci-, poświęcić na przykład na oglądanie YouTube'a, na dowiedzenie się czegoś fajnego, co u kogo słychać, to jest chyba całkiem normalne i to nie jest jakaś zbyt wielka, wymagająca rzecz, przynajmniej w moim wypadku. Oczywiście w pierwszej dobie po dodaniu filmiku zawsze jestem u dziewczyn, które najbardziej lubię, z którymi mamy jakiś tam kontakt prywatny e, i ja zawsze tam jestem. Jeśli czasami mam jakiś poślizg, że nie ma mnie, to znaczy, że akurat nie miałam czasu, mogłam mieć migrenę i leżałam odłogiem na przykład przez dwa dni, ale to mówię, to w większości też niektóre osoby są informowane o tym. A tak to po prostu sobie jestem, wpadam z komentarzem, nie byłabym sobą, gdyby po prostu dała komentarz nie oglądając filmiku. Więc jeśli pojawię się nawet po dwóch, trzech dniach u kogoś właśnie pod tym filmikiem, to dlatego, że ja wolałam poświęcić trzy dni później całe dwadzieścia minut i obejrzeć kogoś w całości, niż w pierwszej dobie sobie wejść, pyk, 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 dwie minuty przelecieć i napisać komentarz. Nie, to ja nie z tych, nie z tych youtuberek. Szóste, jak zapatrujesz się na paczki od widzów, przyjmujesz je, czy może odmawiasz? E, słuchajcie, to jest, e, jak ja to mówię, temat rzeka i to zależy od charakteru zarówno widza oraz od charakteru e, człowieka, czyli właśnie na przykład youtubera. Ponieważ jeśli dwie strony są zadowolone, nikt nie ma nic przeciwko temu i obydwu stronom to sprawia wiele radości i przyjemności, to dlaczego mają sobie tego odmawiać? Natomiast ja jestem z tej grupy osób, e, na które, jak ja to mówię, staroświeckie trochę wychowanie, że od obcych <laughs> osób nic się brać nie powinno. Ja bardzo lubię swoich widzów, uwielbiam, kiedy mi piszą komentarze, każde dwuzdaniowe, czy nawet które zawiera trzy cztery słowa na krzyż, ale wiem, że to po prostu jest pisane od serca, taki komentarz, to jest dla mnie najważniejsze. Ja nie, naprawdę nie potrzebuję niczego więcej. Ja bym była skrępowana, przyjmując jakąkolwiek paczkę. Ja też jestem, chyba każdy to zauważył, osobą, która chroni swoją prywatność na tyle, na ile y, mogę. Staram się właśnie nie opowiadać bardzo o rodzinie, o jakichś tam rzeczach i tak dalej.
Więc ja bym musiała podać swój adres, miejscowość, ulicę, wszystko osobie, której właściwie nie znam. E, Więc to na pewno ma na to wpływ. To, że ja mam tam jakieś zasady, że tak zostałam wychowana, że mam takie wartości, a nie inne. E, Wiem, że to jest trochę niemodne i trochę staroświeckie, no ale cóż, no taka jestem. Wiem, że jestem jakimś dziwolątkiem i wyjątkiem na YouTubie pod wieloma względami. Wchodząc tu już wiedziałam, jak to będzie wyglądać, jaka jestem, że mi będzie ciężko. No ale mówię, z góry to wiedziałam, więc wpakowałam się na własne życzenie. Natomiast jeszcze chciałam powiedzieć, że to, że ktoś proponuje paczkę, taką niespodziankę, ja ogólnie uwielbiam przyjmować paczki. Paczki, niespodzianki, prezenty. Kto ich nie lubi? No każdy lubi. Tylko mówię, co innego jest przyjąć od osoby, którą się zna, z którą się ma kontakt e, pisemny, e, telefoniczny, w rozmowie, z którą się widzi i nagle decydujemy, tak Cię lubię, że chcę Ci coś dać. No i wtedy możemy się po prostu tymi paczuszkami e, wymienić. E, tylko to też jest na zasadzie takiej, że ja robię to poza kamerami, e, robiłabym to poza kamerami po prostu na zasadzie takiej prywatności, czyli te przyjemne rzeczy zostają dla mnie i dla tej osoby, z którą się obdarowałyśmy, e, ponieważ dla mnie nie ma nic fajniejszego niż e, ta więź między nami, którą wiem, że jest ona między nami, ale e, niekoniecznie muszę się dzielić tym z całym światem. Wiem, że to jest takie ciężko mi wytłumaczyć, jak zawsze, kiedy jest taki temat bardziej, wiecie, że chciałabym być zrozumiana, ale nie wiem, czy do końca ktoś to dobrze odbierze. siedem. Czy czujesz, że osiągnęłaś wszystko, co mogłaś na YouTubie? Czy czujesz się w stu procentach spełniona? Nie. Jeśli mój kanał rozwinie się tak, jakbym chciała, jeśli będę mieć taką ilość widzów, jakbym chciała, e, chyba jak każda youtuberka, takie wyświetlenia, takie wszystko, to chyba wtedy będę spełniona. Ósme. Twoje największe marzenie YouTube'owe. To jest chyba zbieżne z tym pytaniem siódmym. Kiedyś marzyłam o tej, wiecie, o tej takiej, jak to się nazywa, ta taka statua, nie wiem czy statua, czy dobrze mówię, e, ta figurka, którą się dostaje za przekroczenie stu tysięcy widzów. E, ale przestałam o tym marzyć, bo z tego, co zauważyłam po tych ogromniastych, dużych kanałach powyżej stu tysięcy, trzeba podpisywać już naprawdę duże umowy, naprawdę nawiązywać współpracę z kanałami e, takimi ogromnymi po to, żeby zostać wylansowanym, gdzieś przeprowadzonym, żeby coraz więcej, coraz więcej zdobywać. Nie wiem, czy do końca by mi się to podobało. Myślę, że to połowę rzeczy robiłabym wbrew sobie. Więc jeśli człowiek idzie do pracy i musi robić coś wbrew sobie, bo e, dostaje za to pieniądze, jeśli człowiek na coś się tam zgadza, bo coś tam, coś tam, to ja nie byłabym w stanie robić tutaj u siebie na kanale, ponieważ tutaj ten kanał to jest dla mnie, jak ja to mówię, taka oaza, taka przystań, w której się spełniam i w której jest mi dobrze. Więc ja nie chcę tutaj żadnych rzeczy, które spowodowałyby, że ja siadając przed kamerką byłabym do tego zmuszana, bo ja muszę to nagrać, ja muszę to nakręcić. Teraz mam taki komfort. Nagrywam kiedy chcę i co chcę. Mam swoje pomysły, mam swoje plany.
I nikt mi nie zabroni dodawać filmiki codziennie lub raz na dwa tygodnie, bo dodam wtedy, kiedy mam ochotę. A już będąc takim dużym kanałem, na pewno musiałabym, wiecie, to i o, mówić o tych kosmetykach w pierwszej kolejności, o odzieży w drugiej, o tym w trzecim, bo ja widzę, jak to wygląda na kanałach, które są po prostu chodzącymi reklamami internetowymi. Poza tym chciałabym takich widzów, którzy po całym ciężkim dniu pracy przyjdą do domu, zrobią sobie kawę, herbatę. Jak zobaczą, że ja dodałam filmik, to oni sobie wyciągną te nóżki, ustawią sobie, wiecie, tego laptopka, wezmą sobie tę kawkę, ciastko, bo to zwłaszcza są kobietki, ale mężczyzn też tutaj właśnie zapraszam, mam nadzieję, że mnie oglądają, że oni będą się czuli jak po prostu przy czymś naprawdę, przy jakimś fajnym, przyjemnym, nie wiem, jak przy serialu jakimś ciekawym, przy jakiejś, rozryw-, przy jakiejś rozrywce, na przykład tak jak czasami się czeka na coś ciekawego w telewizji, na jakąś premierę filmową, więc myślę, że po prostu odnajdą tutaj taką, jak ja to mówię, bezpieczną przystań rozrywki, czegoś ciekawego na temat kosmetyków i ubioru. Wiem, że się zaplątałam, ale wiem, że mnie rozumiecie. Następnie, patrząc na siebie teraz przed, zanim zaczęłaś nagrywać, czy uważasz, że YouTube bardzo Cię zmienił? Chodzi o wygląd i o charakter. Jeśli chodzi o charakter, myślę, że nie taka jestem, taka, takie mam swoje zasady, tych zasad się trzymam. Czasami je tam nagnę, jeśli widzę, że dla jakiejś osoby jest warto. Spuszczam z balonika i się troszeczkę dostosowuję, ale mówię, muszę kogoś blisko poznać, bo wiem, że ludzie nie są, nie wymagam od ludzi, żeby byli tacy jak ja, bo każdy jest inny i na tym polega właśnie urok tego świata, ale ja mówię, ja się tego swojego charakteru trzymam. Natomiast mogę powiedzieć, że im więcej przykrości spotyka mnie na YouTubie, tym bardziej robię się zamknięta w sobie, wycofana, wyobcowana, co mi się wydaje, że czasami widać po filmikach, w jakim tonie nagrywam. A jeśli chodzi o wygląd, no cóż, no inspirowałam się zawsze gazetami, em, portalami jakimiś modowymi, wszystkimi takimi stronkami, więc i teraz mam po prostu dostęp do YouTube'a i korzystam z tego jeszcze bardziej, mam wrażenie, ewoluując w swoich, wiecie, mam swoje wizje wyglądu tego, jakbym chciała, wiecie, się malować, więc ja z tego korzystam, co mi daje YouTube. Na przykład ostatnio chodziła za mną grzywka, odkąd zobaczyłam Anię w y, Kraju Basków, po prostu tak mi się spodobała, taka jej grzywula, grzywencja, bo tak ją nazywałam zawsze, że stwierdziłam, że ja muszę mieć taką samą. Może nie taką samą, ale po prostu coś podobnego. No u mnie nie wygląda to tak atrakcyjnie, ze względu na to, że ona ma dużo ładniejsze włosy, dużo bardziej, wiecie, gęste, lśniące i tak dalej. No ale stwierdziłam, chcę mieć i sobie zrobię. Jeśli na przykład e, widzę czasami Pink Rook, e, Kingę z tego kanału i mnie się bardzo podoba jej styl ubierania, Miesza ze sobą sieciówki, szmateksy, tych projektantów tej wyższej półki, bo ona tam sobie wyszukuje. Któż by nie chciał wyglądać jak ona? I nie kopiuję jej dosłownie, po prostu ona jest dla mnie kopalnią, inspiracją. Idę do na przykład do szmateksu czy do jakiegoś sklepu, może kiedyś nie zwróciłabym uwagi na jakąś bluzkę, ale kiedy przypomnę sobie, że coś podobnego widziałam u niej, ja mam wrażenie, że po prostu wow, to będzie to coś i ja sobie to z czymś innym zestawię, ale to jest coś takiego. I mi się wydaje, że to nie jest złe inspirowanie się kimś, zarówno w wyglądzie, jak i na przykład, nie wiem, no chyba najbardziej mi chodzi o wygląd, no ale kto z nas nie chciałby po prostu wyglądać pięknie jak dziewczyny, które wymieniłam. E, dziesiąte. Czy idąc ulicą i patrząc na innych ludzi, zastanawiasz się, czy cię kojarzą, czy cię oglądają na YouTubie, czy czujesz się w, w pewien sposób sławna? Nie. Nie zauważyłam, żeby coś w tym temacie się zmieniło. Mała garstka osób z mojego miasteczka mnie ogląda. To jest może pięć sześć koleżanek. Dlaczego? Ponieważ ja powiedziałam garstce takich najbliższych i nie było czegoś takiego wielkiego wow, wiesz co, fajnie, że ty nagrywasz, pędź do przodu, trzymam za ciebie kciuki, super, ekstra, o, a ostatnio twój odcinek był jakiś tam, no fajnie, powiem ci, podobało mi się, ale wiesz, w tamtym byłaś lepsza, a coś tam. Od może dwóch koleżanek y, otrzymuję takie coś, y, wiecie, taką energię, że one się cieszą, że ja coś w swoim życiu postanowiłam zmienić i sięgnąć po coś, co innym wydaje się y, może nieosiągalne w wieku trzydziestu czterech lat, że może za późno zaczęłam. Ale y, dlatego stwierdziłam, że dalszej y, garstce, jak ja to mówię, znajomych nie mówię, no bo wiecie, no ta reakcja mogłaby być różna, taka... Nie, nie chcę się tym chwalić u siebie bardzo w mieście, że ja nagrywam. Mam nadzieję, że jak najdłużej mnie nikt tutaj nie wyczai, bo mi się wydaje, że to wtedy się uważa ludzi za kosmitów. I na tym bym skończyła, bo mówię, tematyka mnie bardzo zaciekawiła, rozgadałabym się. Teraz miałam natchnienie do gadania, jest wieczór, więc mam nadzieję, że te odpowiedzi w jakiś sposób przypadły Wam do gustu. Co będą łapki w dół, ja się tam nimi, wiecie, nie przejmuję, bo tak naprawdę łapki w dół wiem, że zawsze są nie za to, za treść. Ja się tego nauczyłam, bo czasami mam, potrafię mieć łapki w dół, nie wiem, w pół godziny od włączenia ileś tam natretowanych, tylko po prostu za to, że ktoś mnie personalnie nie lubi i ludzie nie wysłuchają nawet do końca mego filmiku, tylko za urodę, za krzywy makijaż, za coś tam, pach, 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 pach. Więc ja mówię mamie, wiecie gdzie. Także e, kończę, e, trzymajcie się, pozdrawiam Was, jak to ja cieplutko, pa, pa.